Gdzie w mózgu mieści się pamięć? Czy to jest jakieś zjawisko takie jednorodne, mające jedno przeznaczone mózgowe miejsce, czy może pamięć jest w mózgu porozrzucana? Jak to działa, że czasami zapominamy, co robiliśmy przed chwilą, ale pamiętamy jakąś melodię zasłyszaną przed wielu laty? I najważniejsze, jak wykorzystać tę wiedzę o pamięci w praktyce do skutecznego uczenia się? Zapraszam na drugi odcinek szybkiego cyklu o tym, jak się skutecznie uczyć, żeby dobrze zdać egzamin. Pamięć to jest pojęcie nieco abstrakcyjne, albo nawet bardzo abstrakcyjne. To nie funkcja, którą można zlokalizować w jednym konkretnym miejscu, czymś w rodzaju przechowalni faktów. To bardziej złożone, dużo bardziej złożone. Mamy pamięć sensoryczną, zlokalizowaną przede wszystkim w naszej korze sensorycznej. To najkrótszy rodzaj pamięci związany z naszymi zmysłami i przechowuje informacje do kilku sekund. Mamy pamięć krótkotrwałą, łatwo dostępną, która przechowuje informacje do kilkudziesięciu sekund, a mieści się w korze przedczołowej i hipokampie. Trzeci główny typ pamięci to pamięć długotrwała, w której mieści się pamięć deklaratywna, zwana również jawną, dotycząca ważnych faktów, wydarzeń z życia czy z historii, i pamięć niejawna, na przykład pamięć proceduralna, mieszcząca w sobie nasze umiejętności, nawyki, takie jak chociażby gra na instrumencie. Jest ona nazywana niejawną ze względu na jej często nieświadomy charakter i automatyczne wykonywanie pewnych czynności. Te podtypy również są zlokalizowane w odmiennych miejscach. Jeszcze innym zjawiskiem jest pamięć robocza. To pamięć dostępna dla nas w czasie, kiedy musimy sobie coś przypomnieć. Wtedy zabieramy te informacje z danego obszaru mózgu, aby chwilę nad nią popracować. A to wszystko to tylko bardzo, bardzo, uwierzcie mi, ogólny opis. Pamięć to bardzo złożone zjawisko. Uszkodzenie w wyniku wypadku czy jakiejś choroby, jakiejś struktury w mózgu, która jest odpowiedzialna za któryś z rodzajów pamięci, w ogóle nie musi zaburzać pozostałych jej rodzajów. Osoba w średnim stadium choroby Alzheimera, która nie potrafi sobie przypomnieć, co robiła godzinę temu, może doskonale pamiętać osoby, z którymi chodziła dekady wcześniej do jednej klasy w szkole podstawowej.
Na to wszystko nakładają się jeszcze emocje. Te najczęściej sprawiają, że coś lepiej zapada nam w pamięci. W badaniu, gdzie uczestnikom przedstawiano dwa warianty pewnej historii, jedną neutralną, a drugą z zabarwieniem emocjonalnym, to właśnie ta druga została dużo lepiej zapamiętana. Podobnie w badaniach, w których uczestnikom przedstawiano dwa warianty zdjęć, neutralne i emocjonalne, to właśnie te emocjonalne były pamiętane częściej i dłużej. Niekoniecznie jednak ma to przełożenie na dobre zapamiętywanie szczegółów. Emocje, choć powodują zakorzenienie wspomnień w pamięci, nie chronią nas od zniekształceń. Podobnie nie każde emocje są z tego punktu widzenia, z punktu widzenia pamięci pożądane. Długotrwały stres albo zbyt silne, negatywne emocje mogą działać wręcz odwrotnie, czasami wręcz wypierają pewne aspekty danego wspomnienia. Dla pamięci ważne jest zatem, aby z emocjami nie przesadzać. No i tutaj nie mogę nie wspomnieć o zjawisku transferu. Transfer, czyli przenoszenie informacji z jednego kontekstu do drugiego, ma kilka podtypów. Może być pozytywny, gdy wcześniejsza nauka jednej dziedziny pomaga w drugiej. Na przykład znajomość matematyki ułatwia nam uczenie się fizyki. Albo negatywny, gdy taka nauka nam coś utrudnia. Jak na przykład znajomość klawiatury QWERTY utrudnia nam przejście na typ klawiatury AZERTY, popularnej w Belgii czy Francji. Jak teraz to wszystko, co powiedziałem, przełożyć na strefę praktyczną? Jak może nam to pomóc w codziennym życiu, czy jak może nam to ułatwić uczenie się? Zacznijmy od sytuacji, w której po raz pierwszy otrzymujemy daną informację. Z początku ta trafia prosto do naszej pamięci sensorycznej. Jest to pamięć ultra krótkotrwała, więc aby cokolwiek mogło, zostało zachowane na dłużej, musimy działać szybko. Tutaj kluczowym aspektem jest uwaga. Musimy być na tyle świadomi, aby daną rzecz wyłapać. Zwrócenie uwagi na dany aspekt umożliwi przekazywanie go do drugiego typu pamięci krótkotrwałej. Tutaj małe, małe dorzucenie takiego, takiego faktu, takiej sytuacji. Z całą pewnością nieraz mieliście, ja to mam bardzo często, sytuację, w której coś czytacie i w pewnym momencie się wyłączacie i w zasadzie kończąc stronę nie macie pojęcia, o czym przeczytaliście. I to jest właśnie sytuacja, w której coś trafia do tej pamięci bardzo krótkotrwałej, ale przez to, że nie ma odpowiedniej uwagi na tym, co czytamy, nie przechodzi to dalej. Więc przechodząc na kolejną linijkę, zapominamy, co było trzy linijki wyżej.
W pamięci krótkotrwałej, trwającej do kilkudziesięciu sekund, przechowujemy ograniczone informacje. Aby w tym przypadku przenieść informację do kolejnego etapu, jakim jest pamięć długotrwała, mamy na to kilka sposobów. Może to być powtarzanie, które utrwala informacje. Może być to organizacja pamięci, czyli grupowanie informacji w sposób wspomagający zapamiętywanie i zrozumienie, na przykład mapy myśli. Może być to skojarzenie z wydarzeniami, z jakimiś emocjami. Może to być również sen odpo- odpowiadający za konsolidację, czyli zapis informacji w pamięci długotrwałej. Przy czym sen jest tu jednym z kluczowych czynników, o czym jeszcze powiem. Następnie zostaje nam daną informację utrzymać w tej pamięci długotrwałej, bo to, że coś tam wpada, nie oznacza, że tam zawsze będzie. Bo pamięć długotrwała, ona trochę działa jak schowek. Kiedy dana informacja jest nam potrzebna, wydobywamy ją z tego schowka i ona wtedy znów na chwilę trafia do pamięci roboczej. I to wydobywanie jest w tym wszystkim bardzo, bardzo istotne, bo przez powtarzanie, czyli częste wydobywanie jakiejś informacji z pamięci, wzmacniamy swoje sieci neuronowe. Tutaj jednym z przydatnych i bardzo pomocnych sposobów jest nauka w różnych kontekstach. Informacja utrwala się w pamięci dużo lepiej, kiedy używamy jej w zróżnicowanych sytuacjach. Mogą to być różne miejsca, na przykład nauka tego samego w domu, w bibliotece, w parku, w kawiarni, albo metody, czyli zapisywanie, słuchanie, czytanie. Wszystko, co tylko nadaje nowy kontekst dla informacji, czy kontekst informacji, sprawia, że łatwiej będzie ją sobie, tę informację przypomnieć w różnych sytuacjach. Taki sposób jest korzystny także z punktu widzenia rozmieszczenia samej pamięci w mózgu. Łącząc różne metody nauki, zostawiamy ślad tej informacji nie tylko w jednym miejscu, ale w wielu różnych jego strukturach. Tak bardzo, bardzo obrazowo to opisując. To sprawia, że łatwiej będzie nam daną informację zachować, a później sobie przypomnieć. Zatem na przykład ucząc się języka nie tylko czytajmy, angażując hipokamp, ale też mówmy, uruchamiając jądra podstawowe i łączymy, i łączmy słowa z emocjami, co uruchomi ciało migdałowate. Jak możemy łączyć z emocjami? Na przykład słuchając czy ucząc się języka obcego, słuchając em, piosenek albo oglądając filmy. Nawet jeśli te filmy nie są bardzo ambitne, ale to są, nie wiem, komedie, horrory, to przez uruchomienie zupełnie innego rodzaju emocji te same frazy, te same słowa mogą nam po prostu na dłużej zapaść w pamięć. I tu pojawia się właśnie ten wspomniany transfer. Tutaj również jedną z kluczowych kwestii jest zróżnicowanie. Świetnie sprawdza się łączenie wiedzy z różnych dziedzin. Przykładowo, możemy czytać daną lekturę, a w międzyczasie zgłębiać swoją wiedzę na temat kontekstu hi- historycznego, w jakim powstała, czy historycznego czasów, które opisuje. Ponadto możemy szukać pomocnych podobieństw między tym, co już znamy, na przykład w obcym języku szukać słów, które będą brzmieć podobnie do tych, które już znamy. Możemy także stosować analogie, które pomogą nam lepiej zobrazować sobie dany temat. Zrobiłem to nawet w tym odcinku, porównując naszą pamięć długotrwałą do schowka. Przez to porównanie na dłużej zapamiętacie informację o pamięci długotrwałej, która jest podobna do schowka. A jeśli będziecie chcieli na dłużej zapamiętać dzisiejszy temat, zawsze możecie wrócić do tego odcinka. No i polecam Wam pozostałe odcinki z tego cyklu. Dziękuję.